Ich. Raz, dwa. A spróbujemy statkami. Dobrze, mamy tak. A to. A, mogło się wycofać, szczerze mówiąc. Nie idą na drugie miasto. A oni to co ode mnie jeszcze? Nie, aż to wrogów nie chcę mieć, no. Zniszczyli mi coś w ogóle? Dobrze, przyjmujemy, tak. A coś mi zniszczyli? Nie. Gdzie przewożą kasę? Dla mnie. Aj, aj, aj. Bronić się. Nie ma, nie ma. Odbić. Bić, bić. Dobrze. Nieźle mnie zaatakowali, nieźle. Trzeba się również bronić, nie tylko atak. Nie, myślałem, że nie będą mnie tak atakować. Ja grałem wcześniej kilka razy, szczerze, w Spore, nie, nawet takiego ataku nie zrobili. Dobra, zaraz podbijemy ich miasto, zrobię masę floty. Nieźle, dobra, dobra. Chwileczkę.
A jest super bomba by się przydała teraz. Cholera, zbierać kasę. No ale skąd oni? Dobra, koniec z wami wszystkimi. Wypadł mi z chaty. Dobrze. No podbijać to miasto, no. To jeszcze jakoś dookoła muszą cały czas. Cholera jasna. Nie no, przepraszam, że jestem takim nobem. Ale mówię, że nigdy mi się to takie coś w tej grze nie zdarzyło. Dobra. Tam. A to co? A, że samolociki mogę robić. Dobrze, to fajnie. Dobrze, do obrony teraz. Uda mi się ich pokonać, mówię wam. Tylko wolne pojazdy, które zrobiłem, cholera, <laughs> muszę dojść. To jest horror. Tak, tak, jeszcze religijnie mnie ktoś przyjmuje, no. Wow. It's my town.
Dobrze, to ja przez ten czas rozbudowuję inne miasta, żeby mieć kasę. Coś. Ale Jezu, szczerze, zdziwiłem się takim atakiem ostrym. Dobrze, znowu jest moje. I tak chyba już będzie. W fazie komórki padałem, w fazie stwora padałem, w fazie plemienia. Raz mój wódz umarł, tak, pamiętam. Tutaj chyba normalka, kiedy będę kręcił te odcinki. Jeszcze faza kosmosu, o to już na bank kilka razy padnę. Zobaczyć. Teraz nic, tylko kaskę zbierać. Na szczęście czerwony jest jeszcze ze mną. Jedyny. <laughs> No, się przyznaję do błędu. Haha. Ajajaj. Jakbym miał, cholera, samolotki, to by padli. A i się oni tam biją. Nie interesuje mnie droga wyspa na razie. Aż się zdziwi.